Mamy pod arbuzami jest to dziesięć złotych, a pod wiśniami mamy również dziesięć złotych, czyli w tej zdrapce mamy cudownie dwadzieścia złotych. I to jest już ta zdrapeczka ostro na plusie, czyli ją na lewą stronę. Widzowie. Następnie mamy zdrapeczkę numer piętnaście, elektryzujący cash i w bonusie również wiśnie, czyli wiśnie chyba dzisiaj przewodzą. A to są, kochani, cudowne, wygrywające liczby. I jest ich cztery, a następnie pierwszą liczbą jest szesnaście, do tego jest trzydzieści dwa, czterdzieści jeden, jeden i trzydzieści sześć. Tak to wygląda w pierwszym rzędzie, a co w drugim? Od trzynastki się zaczęło, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia, jak i dziewięć, czyli ta zdrapeczka musi również opuścić stół, widzowie. Ale za to morze kasy z numerem trzydzieści osiem i proszę bardzo, ja już otwieram wygrywające liczby i mamy dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, jedenaście i dwanaście, a pierwszą liczbą twoją jest dwadzieścia pięć, potem szesnaście, dwadzieścia cztery. W tym momencie było blisko i osiem do tego, a na samym dole mamy trzydzieści jeden, dziewięć, trzynaście, również blisko, siedemnaście, jak i liczba sześć, czyli ta zdrapka również na prawo. Widzowie, nie uwierzycie, duży lotek z numerem dwanaście, a w nim takie oto wygrywające liczby. Pięknie, a w grze pierwszej mamy pierwszą liczbę sto cztery, do tego jest dziesięć, po dziesiątce mamy dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i czterdzieści siedem. Wychodzi na to, że jedna liczba, jak dobrze popatrzałem, a co gra druga, mamy sześć, dziewięć, jest przyłożenie piętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem i czterdzieści jeden. Jedna liczba, trzy, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery, jeden i jeden. A gra czwarta, jedenaście, szesnaście, siedemnaście, dwadzieścia sześć. Dobra, jedna liczba. A gra piąta, mamy dziewięć, liczba dwanaście, jak i liczba dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści pięć, aj, było blisko dwie liczby. I od jedynki się zaczęło, do tego jest osiem, dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia osiem. Czyli wszystko mówi za siebie, zdrapka na prawo. Widzowie, zielona kasa, numer trzydzieści dziewięć i ja już otwieram wygrywające liczby. Tak to wygląda. O, tu jeszcze symbol. Znajdź worek i wygraj przypisaną do niego kwotę, czyli jest to worek i od razu w worku mamy pierwsze pięć złotych. Do tego, czyli zdrapka się zaczęła ostro. Do tego mamy liczbę trzydzieści siedem, a wcześniej było osiemnaście, której nie było, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery również nie widzę, a pod workiem, kochani, jest to liczba trzydzieści dwa, jak i dwadzieścia dwa blisko, dwadzieścia osiem również blisko. I pytanie, czy ta zdrapka jeszcze coś tu zaburczy. Zdrapeczko zaburczy. czternaście blisko, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć blisko, dwanaście również blisko i siedemnaście. Czyli mamy trzy elki. Znowu te elki, nie? Dobra. Ważne, że zdrapka wygrana na lewą stronę. Widzowie, ja tu patrzę, tak, jeszcze mam zdrapkę. Widzowie, jeszcze mamy po pięć złotych zdrapki. Następną zdrapeczką jest to ekstra pensja i mamy oto takie wygrywające liczby. Tak to wygląda, a pierwszą naszą liczbą jest liczba dwadzieścia siedem. I tutaj mamy jeden do tego, jak i jedenaście. Czwórki nie widzę. Ok, symbol jest, tylko do pary jeszcze jeden potrzeba. I jest liczba osiem, było bliziutko. siedemnaście, nie ma, trzy. Do tego jest dwanaście blisko i czternaście również blisko, czyli ta zdrapka odpada. Widzowie, różowy diament i zaglądamy. Dobra, mamy otwarte wygrywające liczby, a w twoich liczbach pierwszej jest dwanaście, liczba cztery, jest to trzydzieści trzy, bliziutko, trzydzieści sześć, bardzo blisko, trzydzieści gdzieś tam krąży, jedenaście nie mamy, trzydzieści dwa, osiem, oj, oj, prawie, prawie, trzydzieści cztery, niesamowicie i dwadzieścia dwa. Dziękujemy zdrapce.
A na stół właśnie wlatuje retro kasa, widzowie, a w niej diament albo konieczynka i proszę bardzo, jest dzwon. Mamy wiśnie, które się przewijają tu cały dzisiaj czas. Jest tu symbol taki, pik, worek, banknot, safe, gwiazda, która się myli z tą konieczynką i również stopeczka na prawo. Widzowie. A w tej chwili przechodzimy do finału i pojedziemy teraz z tymi tutaj za dziesięć złotych z drapeczkami. Widzowie. I to jest numer jedenaście, Maxi Cash Party. I ja sobie pozwolę otworzyć wygrywające liczby. Tak to wygląda. I na końcu mamy dziewięć, widzowie. A zajrzyjmy w Twoich liczbach. I jest dwadzieścia pięć, czyli bardzo bliziutko. Ósemka również o numer. trzydzieści nie mamy. trzydzieści siedem również gdzieś to tam blisko było. trzydzieści dwa. Jest dwanaście, liczba jedenaście, dwadzieścia siedem, piętnaście, proszę bardzo. I mamy wygraną Maxi Cash Party dwadzieścia złotych pod liczbą piętnaście i tu widzimy również piętnaście. Super. Ale drapiemy dalej, widzowie, bo jeszcze zdrapki zostało do wydrapania. szesnaście się pokazało. Jest liczba trzydzieści cztery, jak i czwórka. czterdzieści jeden o numer, a niżej jest jeszcze niżej, proszę bardzo. Mamy sześć, liczba dwadzieścia dziewięć, której nie ma, dwadzieścia sześć również nie mamy. I tu widzimy liczbę trzydzieści trzy, a na końcu liczbę pięć. Ok, czyli mamy C, C i C kontrolne i dwadzieścia złotych, czyli dajemy ją tutaj do wygranych, widzowie. A tak, gwiazdka mówi również wszystko, fortuna w gwieździe i to są nasze wygrywające. Tak one wyglądają właśnie. Ok, a w Twoich liczbach pierwszą jest to dwa. Do tego mamy trzydzieści dwa, czternaście i trzydzieści sześć, jedenaście, bliziutko, trzydzieści cztery nie ma, dwadzieścia dwa również u numer, Czyli trzydzieści pięć nie posiada, szóstki nie mamy. Trzynastkę również było bliziutko, a następny rząd jest to liczba trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem było również bliziutko. I tu mamy trzydzieści trzy, liczbę jeden, jest to za nisko, czterdzieści dwa za wysoko. A co na samym dole odkryjemy? Proszę bardzo, siedem, osiemnaście nie ma, trzy i ostatnie dwa pola, jak i liczba dwadzieścia pięć, czyli wychodzi na to, że zdrapka również na prawo. Widzowie, diamentowy los i gdzie te wygrane? To są nasze wygrywające liczby. Jak i pierwszą liczbą jest trzydzieści cztery, do tego mamy trzy, bliziutko, siedemnaście nie widzę, dziewiętnaście również nie ma, trzydzieści jeden, a niżej, uwaga, co mam niżej? jedenaście, jedenaście było blisko, czterdzieści dziewięć za wysoko, całkiem wysoko, dwadzieścia jeden nie mamy, dwadzieścia trzy również nie widzę tej liczby, osiem, czterdzieści sześć, sześć nie ma, dwadzieścia osiem i trzynaście również blisko. Czy jest coś niżej? Tak, ale to nie pasuje. dwadzieścia sześć również blisko było o jeden numer,